No dzień dobry, dzień dobry moje kochane panny. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od dziewiątego do piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i kochani, co Wam mogę powiedzieć? Pamiętajcie, że są to czytania ogólne, więc no siłą rzeczy nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie tylko to, co dla Was, a resztę zostawcie, nie próbujcie tego podpasować na siłę pod siebie. Dla moich nowych słuchaczy zajrzyjcie do opisu pod filmem, jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, także zachęcam. No i co? Zachęcam Was również do zostawienia łapki w górę, komentarza, jeśli macie ochotę. Zasubskrybujcie kanał, jeśli Wam się tutaj spodoba. Dobra, panny, lecimy. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Co miłego się może przydarzyć, a na co uważać? Co w miłości? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. Dobra. I oczywiście karta opiekuńcza dla Was na ten nadchodzący tydzień. Karta opiekuńcza. Pomoc. Ok, wypadła, to bierzemy. Pomoc. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. Tak jest, kochani. Nie bójcie się zwracać o pomoc do innych. Dobra. Wasza energia ogólna. <laughs> Dziewiątka buław. No tak, bo moje panny są samowystarczalne i nie potrzebują pomocy ze strony innych, tak? E, to tak na marginesie, co pierwsze, co mi przyszło do głowy w połączeniu z tych dwóch kart. No ale tak, dziewiątka buław, kochani. No wygląda na to, że będziecie w trochę słabszej formie. Ehm, przynajmniej tak to się zapowiada na chwilę obecną. Mam nadzieję, że ta energia szybko ulegnie zmianie. Energia dziewiątki buław jest energią rannego żołnierza. Czujecie, że macie po prostu dość. Macie powyżej dziurek w nosie jakichś pewnych sytuacji, które istnieją w waszym życiu, które was otaczają. Macie dość wiecznych walk, starć, konfliktów, walczenia o coś za wszelką cenę, tak? Macie ochotę po prostu stanąć, zatrzymać się, ogrodzić się szerokim płotem i po prostu poddać i mieć święty spokój, tak? Macie już dość tego wszystkiego, co was otacza. Coś być może trudnego, to może być sytuacja zawodowa, to może być sytuacja w relacji, to może być w rodzinie, cokolwiek, kochani, wy już wiecie najlepiej, co się dzieje w waszym życiu. Eee, kochani, powiem wam tak, dziewiątka buław jest dosłownie o kroczek od dziesiątki buław, a dziesiątka buław to jest zakończenie trudnego cyklu. Także nie poddawajcie się, bardzo was proszę, nie poddawajcie się, jesteście na ostatniej prostej, jeszcze jedna bitwa przed wami, jeszcze jedna walka przed wami, żeby ukończyć jakiś trudny cykl, tak?
To tak ode mnie. No ale zobaczmy, co tu w kartach dalej wyjdzie. Co miłego się wydarzy? No właśnie, słońce, kochani, słońce, wyjdzie dla Was słońce, także nie martwcie się, proszę Was. I nie blokujcie się na to słońce, które idzie z zewnątrz, tak? No to może być kwestia nawet pomocy od innych. Kochani, słońce, czyli będzie radość, będzie szczęście, będzie satysfakcja, będzie zadowolenie. Słońce może oznaczać pozytywne wieści, które do Was przyjdą od kogoś, być może na które czekaliście, być może całkowicie niespodziewane. Słońce być może, może być oznaką jakiejś nowej ścieżki, nowej drogi, nowych pomysłów, inspiracji. Może być pomysł, może być yy, mm, ciążą na przykład, jeżeli, jeżeli długo walczyliście na przykład, żeby zajść w ciążę, żeby mieć dziusia, to może być właśnie ta wiadomość, która przyjdzie jak taka iluminacja, że tak udało się, yy, ale to może być cokolwiek innego. To jest naprawdę całe, całe szczęście, całe morze szczęścia płynące w waszą stronę. Zobaczmy to słońce w takim razie. To może być jakiś lew również, z którym macie do czynienia albo będziecie mieć do czynienia. Rycerz mieczy. A, szóstka pentakli, bardzo dobrze. I rycerz pentakli. I na spodzie as buław. No i co ja mówię? Uda wam się ukończyć cykl, tak? Jesteście na ostatniej ścieżce, przed wami as buław, nowa ścieżka, nowa droga. Być może jakieś zakończenie jakiegoś trudnego okresu, być może zakończenie jakiegoś cyklu, zakończenie pracy, jakiejś relacji, być może jakiś wyjazd za granicę, być może jakaś wycieczka za granicę, kochani. Coś się dla was kończy i coś nowego, pasjonującego się dla was zaczyna, kochani. Bardzo fajna energia. Tak jak mówię, możecie dostać Um, jakieś wiadomości, dzięki którym tutaj energia przyspieszy i dzięki którym sprawy pewne potoczą się samoistnie w dobrym kierunku. Może tu czekacie na jakąś ofertę pracy albo na jaką, jakieś wynagrodzenie, zadośćuczynienie czy cokolwiek z tą szóstką pentakli. I tutaj przyjdą jakieś wieści, yy, które poprowadzą, które was tak podbudują, podładują yy, i będziecie chcieli tutaj małymi kroczkami iść w kierunku tego nowego początku, coś tu załatwić, coś zorganizować dla siebie. Tak jak mówię, to może być wyjazd, to może być jakaś sprawa sądowa, która tutaj się dla was zakończy, yy, czy jakaś, jakaś inna, tak, jakakolwiek urzędowa, dzięki której uda wam się dopiąć coś na ostatni guzik, dzięki której przyjdzie jakieś wynagrodzenie, szczęśliwe wiadomości i uda wam się pomalutku tutaj ruszyć przed siebie. Mm. W kierunku właśnie swoich, swoich planów jakichś tam i swojego nowego początku. Także tak bym to powiedziała.
Powiem Wam tak, jeżeli to była sytuacja relacyjna, jesteście w stałej relacji i coś tu ostatnio nie grało, były jakieś zgrzyty, kłótnie, czuliście się poblokowani tak na, na siebie, tak? Wygląda na to, że to druga strona, możecie mieć do czynienia z kimś z trygonu powietrza, bliźnięta waga wodnik, trygon ziemi również się tu zarysował, chociaż wydaje mi się, że to bardziej wasza energia, no ale możecie mieć do czynienia z bykiem, panną bądź koziorożcem, że ktoś tu po prostu zaszarżuje w waszą stronę, że ktoś tu wyjdzie z jakimiś przeprosinami, z jakąś propozycją na przyszłość, żeby zrównoważyć tą energię między wami. Może przyjdzie z jakimś prezentem, z jakąś ofertą, e, która pozwoli wam stabilnie, pomalutku ruszyć e, przed siebie w kierunku jakiegoś nowego, pasjonującego początku i w kierunku szczęścia. Bardzo ładna energia. E, dobra, moi drodzy, na co uważać w takim razie? Na diabła. Uważajcie przede wszystkim na swoje jakieś toksyczne myśli i na swoje uzależnienie. Jeżeli czujecie, że mm, coś was przytłacza, może, może macie jakieś takie swoje uzależnienia, nie wiem, nadużywacie alkoholu albo jakichś innych środków, rzeczy, czegokolwiek. Gdzieś tam zakopujecie się w zakupy, wiecie, które, które odwracają wasze myśli od, nie wiem, od takich codziennych problemów. Kochani, uważajcie na te swoje toksyczności, żeby się nie pogłębiały, żeby, żeby nie wciągnęły was w jakieś większe bagienko. To po pierwsze. To jest dobry tydzień, żeby walczyć ze swoimi nałogami, żeby pokonywać swoje słabości i swoje uzależnienia. Kochani, przy pannie uważajcie też na taką uzależnienie od środków materialnych, od, od sytuacji materialnej, tak? Nie tylko pieniędzmi człowiek żyje. Oczywiście one są bardzo ważne, ży- życie nam ułatwiają i tak dalej, ale pieniądze nie są najważniejsze w życiu. Diabeł jest panem materii, więc uważajcie też na takie swoje postrzeganie pieniądza w swoim życiu, tak? Może warto by było coś tutaj zmienić. Diabeł może być też tutaj jakimś, nie wiem, kochankiem, kochanką, który wkracza w wasze życie, ktoś bardzo um, taki seksowny, ale również uzależniający. No i zaraz sobie dopowiemy, czy ten diabeł ma pozytywne intencje wobec was, czy nie. E, To może być oczywiście również jakiś koziorożec w waszym otoczeniu, na którego warto by było tutaj uważać. Zobaczmy tego diabła. Piątka kielichów. Król buław. I ósemka buław. I na spodzie głupiec. E, kochani, powiem wam tak. E, być może ktoś, ktoś chce, zechce powrócić do waszego życia. E, zechce powrócić do waszego życia, z kim już mieliście jakąś toksyczną relację w przeszłości. Uważajcie na tą osobę. To może być ktoś z, z podznaku koziorożca, to może być ktoś z trygonu ognia, mocno nam się tutaj zarysował, czyli baran, lew, strzelec.
Ktoś, po kim bardzo długo cierpieliście, ktoś, kto przysporzył Wam wiele smutku, wiele cierpienia, wiele złości, wiele przykrości. I ta osoba może tak całkowicie nieoczekiwanie tutaj się odezwać na zasadzie: cześć panno, kochana moja, kochany mój, co u Ciebie słychać, może byśmy się spotkali i miło spędzili czas, tak? Na zasadzie zacznijmy może od nowa naszą przygodę, naszą relację. Kochani, uważajcie, bo ta osoba nie ma czystych intencji, może zależeć jej tylko albo na aspektach materialnych, albo tylko na aspektach takich fizycznych, cielesnych, mm, więc tu jest typowo ostrzeżenie przed tą osobą. Oczywiście to nie musi być osoba z przyszłości, bo tak często mówię właśnie osoba z przyszłości, osoba z przyszłości. To może być ktoś z waszego bliskiego otoczenia, kto przynosi wam wiele smutku, wiele przykrości, może zdołuje was w jakiś sposób, może was blokuje przed otworzeniem się na nowe, przed uwierzeniem w siebie. Ktoś, kto jest z waszego bliskiego otoczenia, ktoś, kto ma nad wami władzę. Jednak król buław to jest osoba, która jest, ma tą moc sprawczą. To może być szef, szefowa, to może być jakiś zwierzchnik, to może być ktoś w rodzinie, kogoś się tam boicie, matka, ojciec, nie wiem, wujek, ktokolwiek, tak? Z kim tutaj jest dużo komunikacji, ale takiej komunikacji negatywnej, która powoduje, że mm, uzależniacie swoją taką opinię o sobie z opinią tej osoby i to może was dołować, to może was przytłaczać, to może powodować jakieś smutki, rozterki, kochani, i też z jednej strony niedostrzeganie tego, co macie, tylko siedzenie w takiej przeszłości. Kochani, tutaj karty mówią, że dokonać sprawiedliwego wyboru, sprawiedliwych cięć i wyruszyć w nową drogę. Być może odciąć się całkowicie od tej osoby, być może odciąć takie emocjonalne więzy z, z tą osobą, tak? Dobra, co w miłości? Zobaczmy tu. O, mamy arcykapłankę. Piękna karta mówiąca o intuicji, ale jednocześnie o tajemnicy. Także, ym, także tak, karta arcykapłanki mówi o tym, że wiemy dużo, czujemy dużo, ym, wyczuwamy dużo, zwracamy uwagę na synchroniczności, na, na znaki, gdzieś tam mamy mocne połączenie z górą, ale jednocześnie za dużo nie mówimy. E, może to oznaczać tak, że jeżeli jesteście w jakiejś stałej relacji, może gdzieś tam mm, czujecie, że partner coś ukrywa, może wy coś ukrywacie, ale nie chcecie tutaj wyjawiać swoich jakichś tam poglądów, póki nie uzyskacie takiego, takiej pewności siebie. Dla niektórych z Was to może być jakiś sekretny romans, czy jesteście w stałej relacji, czy jesteście singlami, który gdzieś tam wkroczył w Wasze życie, e, bo często arcykapłanka jest uważana właśnie za kochankę, za ukrytą kobietę, bądź ukrytego mężczyznę, mm, z którym jest się w relacji. Także zobaczmy, zobaczmy tą arcykapłankę i zobaczmy, co tu więcej wyjdzie. Świat, okej. Uuu, as buław, słońce i as kielichów. Wow! Na spodzie sprawiedliwość. Powiem Wam tak, moje drogie panny. Tu widzę trzy scenariusze i nie wiem, który będzie dla Was. Mm.
Może zacznę od tego, zacznę od tego. Zacznę od moich singli kochanych. Moje drogie single, na waszej drodze może pojawić się ktoś spod znaku raka, ryb, być może ktoś spod znaku wagi, być może jakiś lew. To tak ogólnikowo mówię, ale tak naprawdę to może być każdy znak. Ktoś, kto będzie takim tajemniczym wybawcą, takim ktoś, kto pojawi się znienacka. Może wyczuwacie przybycie tej osoby, może czujecie, że ta osoba gdzieś się do was zbliża, gdzieś się kręci, tak? Może czujecie, że jest z wami zainteresowana, to może być ktoś z waszego bliskiego środowiska, ale ta osoba nie wyjawia swoich uczuć. I wygląda na to, że przyjdzie tutaj jakieś zakończenie. Być może zakończenie milczenia tej osoby, a być może ta osoba przysporzy się, yy, włoży swoje trzy grosze, że tak powiem, żeby zakończyć wasz jakiś trudny etap w swoim waszym życiu. Może tą właśnie dziewiątkę buław, dziesiątkę buław. Może uda się to w końcu zakończyć i rozpocząć całkowicie nowy cykl pełen pasji, pełen namiętności, pełen miłości, pełen szczęścia i satysfakcji. Przyjdą pozytywne wieści, kochani, właśnie razem z tym słońcem. Przyjdą pozytywne wieści, że ktoś jest z wami tutaj mocno zainteresowany i ktoś chce zakończyć, te, za, zainwestować w ten związek, tak? To może się skończyć nawet ślubem, a może się skończyć po prostu stabilną, fajną, zrównoważoną e, relacją. Możecie się to, z tą osobą poznać gdzieś w sądowych sprawach, urzędowych sprawach, takich rzeczach. Być może gdzieś na wycieczce, szczególnie jeśli wybieracie się za granicę gdzieś. Mamy tutaj tą kartę świata, gdzieś nad morzem. Także, kochani, miejcie oczy szeroko otwarte, ta osoba przyniesie bardzo dużo radości do waszego życia, bardzo dużo miłości do waszego życia i szczęścia. Więc fajnie by było przestać się tu blokować na te wiadomości, na tą nową osobę, tylko otworzyć, posłuchać głosu swojej intuicji, bo ona, bo ona was dobrze poprowadzi, tak, w tym kierunku. No kochani, dla tych osób, którzy są w stałych relacjach i w których było duże utrudnienia, jakieś sytuacje właśnie tutaj, tu też przyjdą wiadomości od partnera, że koniec z tym, że kończymy po prostu ten trudny etap, że chcę, chcę sprawiedliwości w tym związku, chcę, e, chcę rozwijać się w tej relacji i chcę, żeby tutaj wszystko miało nowy początek. Odbudujmy tą relację na, na nowych zasadach, na nowej pasji, na nowej miłości, na szczęściu, na satysfakcji, na takim głębokim poczuciu, że jesteśmy dla siebie stworzeni, że jesteśmy dla siebie, że jesteśmy razem. Także dla tych, którzy czują, że ich partner to jest ten właśnie partner, kochani, szykuje się tutaj nowy początek między wami. Być może, tak jak mówię, jakaś ciąża, jakieś założenie rodziny. Dla niektórych z was, szczególnie dla tych, którzy nie są w sformalizowanym związku, być może szykuje się małżeństwo, zaręczyny, zamieszkanie razem, coś, jakaś stabilizacja, jakieś takie zabezpieczenie na przyszłość. No ale kochani, dla niektórych z wam, z was mam niestety taką mniej fajną wiadomość. Dla niektórych z was może dojść do zakończenia relacji ze względu na jakąś ukrytą kobietę, ukrytą kochankę, ukrytego kochanka. Oczywiście ten kochanek może być po waszej stronie, także miejcie to na uwadze, że jeżeli wy jesteście w stabilnym związku, stałym związku, którym się coś tam nie układa, może, mm, może właśnie tutaj poszukujecie kogoś albo jesteście w relacji z osobą trzecią, ale też może wyjść tak, że partner, partnerka ukrywa tutaj jakąś kochankę, kochanka. I bardzo mi przykro, ale tutaj w tej sytuacji Może dojść do rozpadu małżeństwa, do rozpadu związku. Mamy, mamy kartę świata i kartę sprawiedliwości, także jeżeli to jest formalny związek, to może dojść do rozwodu, ponieważ ktoś tu miał za dużo opcji i nie chce dalej kontynuować tej relacji. I wygląda na to, że ktoś tu jest gotowy na nowy początek. Mówię, to możecie być wy, to może być partner, partnerka, na nowy początek z nową osobą, z osobą, w której jest bardzo dużo pasji, dużo miłości, dużo szczęścia. Być może ta osoba gdzieś tam będzie się spodziewać dziecka, albo wyjdzie, że spodziewamy się z dziecka nie ze swoim mężem, czy tam z partnerem, tylko z kimś innym. Także, kochani, dla niektórych z Was może dojść po prostu do rozpadu tego stabilnego związku na poczet właśnie czegoś nowego, czegoś bardziej takiego pasjonującego, szczęśliwego i pełnego takiej pasji, namiętności, miłości, nie? Dobra. Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Królowa Mieczy. Królowa Mieczy. Królowa Mieczy, kochani, jest osobą po przejściach, osobą doświadczoną, która gdzieś tam schowała swoje serduszko, swoje emocje do kieszeni, zamknęła w klateczce i bardzo tak rozsądkowo podchodzi do wielu sytuacji. Być może macie kogoś takiego w swoim otoczeniu, to może być bliźnięta waga wodnik, ktoś bardzo konkretny, bardzo taki mm, inteligentny, ktoś, kto działa przede wszystkim poprzez umysł, nie poprzez emocje, nie pozwala, żeby emocje nim targały, tak? Także może możecie mieć taką osobę w swoim otoczeniu, może się szykować jakaś konkretna rozmowa z taką osobą, albo wyjaśnienie jakichś spraw, być może odcięcie również, tak? Zobaczmy Królową Mieczy. Królowa Pentakli. Mhm, to jest wasza energia, moje drogie panny. Dziesiątka kielichów. Rycerz buław, na spodzie królowa kielichów. Wiecie co, wygląda na to, że możecie się zwracać do tej osoby o takie pomoc, wsparcie a propos waszych spraw takich miłościowych yy, i jakiegoś nowego kierunku w waszym życiu. Nie widzę tutaj konfliktów, nie widzę tutaj jakiejś tam tragedii. To będzie po prostu rozmowa, więc no jakby to powiedzieć, szczególnie jeśli dla Was zaczyna się nowy związek, jeżeli kończy się stary związek, jeżeli odbudowujecie ten stary związek, cokolwiek się tam dzieje w Waszym życiu miłosnym, kochani, ta osoba może być takim Waszym powiernikiem, tak? Tak jak mówię, trygon powietrza, bliźnięta waga wodnik, osoba, która zawsze spojrzy takim świeżym okiem na tą sytuację, zawsze dobrze doradzi, ewentualnie yy, pozwoli gdzieś tam dokonać jakiejś decyzji, które chcecie, ale jest coś, o co chcecie tutaj zawalczyć, o jakieś swoje szczęście, o jakąś swoją stabilizację, o swoją przyszłość.
Być może to są sprawy gdzieś tam pracowe, tak? Myślicie o jakiejś zmianie w pracy, o zainwestowaniu w coś, coś, co spełnia Was emocjonalnie, kochani. No to ta osoba na pewno będzie pomocna, żeby gdzieś tam ustabilizować tą Waszą energię. Jest to osoba, która jest otwarta na Was, otwarta uczuciowo, zawsze wspierająca, ale kiedy są jakieś takie trudne wybory, jeżeli są jakieś rzeczy, które gdzieś tam powodują mętlik w Waszej głowie i taki brak decyzji, nie wiedzę, nie wiem, w którą stronę chcę pójść, tak? To to jest osoba, która zawsze Was wesprze, wesprze i która Was pokieruje w odpowiednim kierunku. To jest ta osoba, do której możecie zwracać się o pomoc, tak? Która zawsze Wam pomoże, moi drodzy. Więc jeżeli będzie w przyszłym tygodniu coś takiego, co Was będzie męczyć, kochani, zwróćcie się do tej osoby, bo tak jak mówię, macie z jej strony ogromne, ogromne wsparcie. Dobra, praca i finanse. Zobaczmy, co tu. A tu mamy maga. Piękna energia tworzenia swojej własnej rzeczywistości, wiary w swoje możliwości, w e, swoje osiągnięcia, w siebie po prostu, tak? Także, kochani, mag jest manifestatorem, mag jest twórcą, mag jest czarodziejem, który tworzy własną rzeczywistość, swoje własne szczęście. I wygląda na to, że jeśli chodzi o sprawy finansowe, sprawy zawodowe, to tutaj będziecie w tej mocy sprawczej, będziecie manifestować, będziecie afirmować, będziecie mieć o konkretne jakieś marzenia, w których kierunku chcecie tutaj pójść. Bardzo fajna energia. Zobaczmy tego maga. Oczywiście to może być też ktoś z waszego otoczenia. Zobaczmy tego maga. U, co nam wypadło? Wiecie co, nie wiem jak to wziąć, bo tak ułożyło się tak i tak. Dobra, położę tak normalnie. Królowa kielichów, piątka buław. Jeszcze jedną kartę poproszę, bo tak ani się nie odwróciło, ani nie pojawiło prosto. Ale zobaczmy tą trzecią kartę, żeby wiedzieć, jak to zinterpretować. No ale mamy szóstkę buław i szóstkę mieczy i gwiazdę, kochani. E, powiem Wam tak, nawet jeżeli w pracy gdzieś tam pojawiały się jakieś konflikty, być może z kimś z trygonu wody, rak, ryby, skorpion, kochani, uda się te konflikty pięknie, em, pięknie odpuścić, tak? Dogadać. E, dzięki zachowaniu tej swojej integralności, dzięki zachowaniu wiary w siebie, w swoje możliwości, uda się być może wygrać jakąś bitwę o coś, o jakąś sprawę, o jakąś sytuację. Wygląda na to, kochani, że jeżeli walczyliście o jakiś projekt, albo walczyliście z jakąś konkurencją, albo w ogóle walczyliście z kimś w pracy, kto niekoniecznie Wam tutaj służył, uda się załagodzić tą kłótnię, odnieść zwycięstwo w tej sprawie i popłynąć na te łagodniejsze wody, czyli Wasze myśli się uspokoją, Wasze myśli um, popłyną, tak, na spokojnie. Uda się pokonać konflikt i uleczyć tą sytuację, bądź uleczyć po prostu sytuację zawodową, kochani. Dla niektórych z Was szykuje się jakaś przeprowadzka, podróż, jakaś zmiana, tak, w życiu zawodowym, która prowadzi do ogromnego zwycięstwa, ponieważ macie wiarę w swoje możliwości i wiarę w siebie, że cokolwiek nie zdecydujecie, w którymkolwiek, którymkolwiek kierunku nie chcielibyście pójść, to jest właściwa ścieżka, na której odniesiecie zwycięstwo i spełnicie swoje marzenia i swoje cele, kochani. Także, także bardzo fajnie, bardzo fajnie. Także przyjdźcie do przodu, nie przejmujcie się innymi ludźmi, nie przejmujcie się ewentualnymi konfliktami w pracy. Mm. Otwórzcie się na nowe możliwości i na swoje możliwości i na wiarę po prostu w siebie, tak? Dobra, rada dla Was. <laughs> Cesarzowa, piękna energia, kochani. Yy, właśnie wiary w siebie, wiary w swoje możliwości, wiary w swoje pomysły, wiarę w tworzenie czegoś nowego w swoim życiu. Cesarzowa jest energią żeńską, to jest taka kwintesencja energii żeńskiej, także otwórzcie się na otrzymywanie, otwórzcie się na, na to, co wszechświat ma Wam do zaoferowania. Realizujcie swoje pomysły, wierzcie w siebie, zadbajcie też o siebie, bo przy cesarzowej ważne jest, żeby zadbać o siebie, o swój komfort, o swoje ciało, o swoją duszę, o swoje emocje, żeby zaopiekować się sobą, tak? To jest taka matka, żona, e, kochanka, dziecko, wszystko w jednym, tak? Mm, także zadbajcie o, tą swoje, o to swoje wnętrze, tak? Zadbajcie o to, żeby Wam przede wszystkim, kochani, było dobrze. No i mówię, ufajcie sobie, kroczcie pewni, pewni siebie, tak? Um, naprzód, um, realizujcie swoje plany, realizujcie swoje pomysły. A zbudujecie własne imperium, tak jak ta cesarzowa. E, dobra, kochani, to co? Na koniec zwierzaczek dla Was. Zobaczmy, co tutaj wyjdzie. Antylopa. Life is speeding up. No właśnie, coś tu, kochani, dla Was przyspieszy. Energię przyspieszą. Dużo sytuacji się wyjaśni w tym tygodniu. Dużo problemów uda się zażegnać. Wydaje mi się, że tutaj pokonacie jakieś swoje własne blokady. Mm, sprawy się rozwiążą, przyjdą na jakieś nowe osoby wspierające do Waszego życia. Także życie tutaj przyspieszy bardzo, bardzo, bardzo mocno, kochani. Ale nadążycie, spokojnie, nadążycie ze wszystkim. I na spodzie macie nietoperza, czyli a rebirth is assured, czyli odrodze-, odrodzenie jest pewne. Odradzacie się, kochani. To może być też właśnie kwestia wasza, tak? Żeby odrodzić się na nowo, tak? Żeby urodzić siebie ponownie, pokazać światu tak, tak, takiego, jakim jesteście, tak? Od wewnątrz. No, aktywny tydzień przed Wami. Aktywny tydzień, moje drogie panny. Życzę Wam powodzenia ze wszystkim. No i co? Trzymajcie się cieplutko. Powodzenia i do usłyszenia za niedługo. Buziaki. Pa, pa.